Widzowie, szykuje się nam najmocniejszy update w historii Brawl Stars. Cały tryb rankingowy zostanie zmieniony. Zanim opowiem wam o wszystkich nowościach, to koniecznie strzelcie suba i łapkę w górę, a ja zapraszam do oglądania. Największą zmianą będzie dodanie karnetu rankingowego. Nie zwykłego Brawl Passa, tylko Ranked Passa, gdzie dostaniemy masę nagród zarówno w darmowej i płatnej wersji karnetu, która będzie kosztować sto złotych. Ale karnet będzie trwał cztery miesiące, więc jest to dość atrakcyjna cena jak za to, co dostajemy. A więc uwaga, nagrody w darmowym karnecie to sześć pro ulepszeń skinów, trzydzieści cztery ranked dropy, trzydzieści cztery star dropy, osiem mitycznych dropów, osiem legendarnych dropów, pięćdziesiąt gemów, jeden Hypercharge Star Drop i to ostatnie nie wiem co to. No dobra, a w płatnym pięć pro ulepszeń skinów, jedenaście pinów, dwa spraye, trzy ikony gracza, sześćset gemów i pięćset coinsów, więc jest to nie lada gratka. Ale i tak ten darmowy jest chyba lepszy, więc X D. A co do tych ulepszeń, to będziemy nimi upgrade'ować skiny, po prostu więcej efektów kosmetycznych będą miały dzięki ulepszeniom. Z tego co wiem, to ulepszać będziemy mogli tylko rankingowe skiny, ale to i tak fajny pomysł. Wróćmy do samych rankedów, bo zostanie dodana nowa ranga, a master zostanie podzielony na mastera jeden, dwa i trzy, a to nowa ranga. Dajcie znać, czy kupicie Ranked Passa i czy ta aktualizacja zachęci was bardziej do grania w rankedy, bo mnie osobiście tak. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnych filmach.